Tutaj powiedziałem o tym Ewangelii według świętego Tomasza. Bo mnie tak po prostu to śmieszy niezmiernie mocno, że dzisiaj Kościół zabrania czytać Ewangelii świętego Tomasza, bo to może ludziom zaszkodzić. Bardziej nie zaszkodzi, niż Kościół zaszkodził. Bardziej nie zaszkodzi. No a cóż on może powiedzieć, czytać czy nie czytać? Uzurpuje sobie jakąś władzę na jakiej zasadzie? Na jakiej podstawie? Przecież nie pochodzi od Boga. Sam mówi, że nie pochodzi od Boga, bo jest kościołem grzeszników, którego Bóg nie stworzył, bo Bóg nie stworzył kościoła grzeszników. Nie pochodzi od Boga. Od Boga pochodzi Kościół Boży, a nie Kościół grzeszników. Kościół Boga, żywego Boga, to są ci, którzy uwierzyli Bogu, synowie Boży. To jest ta tajemnica. I tutaj właśnie, rozumiejąc że tym prawdziwym Kościołem są synowie Boży. Bo to oni przecież są tymi, jak to Chrystus mówi, jak to jest w takiej modlitwie. I ty zostałeś zabity swoją krwią, nabyłeś ludzi ze wszystkich pokoleń, narodów, plemion, języków i ludów. I uczyniłeś ich królestwem dla Boga swojego i naszego, i kapłanami Boga i Jezusa Chrystusa, aby rządzili na tej ziemi przez 1000 lat. A druga śmierć ich nie dotknie. Jest napisane: przyszedłem na ten świat i żyłem jak człowiek, aby zrozumieć ich cierpienie i zrozumieć, że miłosierdzie jest dla nich ratunkiem, aby zrozumieć, jak bardzo tego potrzebują. Stałem się człowiekiem, aby zrozumieć ich życie i zrozumieć ich cierpienie i zrozumieć, jak bardzo potrzebują miłosierdzia. Że człowiek jest zdolny do miłosierdzia. A stałem się człowiekiem, jadłem jak oni, piłem jak oni, robiłem wszystko jak oni, a niektórzy mówili, że jestem grzesznikiem, bo robię wszystko tak jak oni. A ja przyszedłem, robiłem to wszystko, żeby być blisko ich. Blisko, blisko tych wszystkich istot, aby zobaczyli, że jest to możliwe. A oni mówili, że ja nie jestem Bogiem, bo robię to, co oni. Ale robię to, co oni, ale nie grzeszę. Nie grzeszę, bo nie poszczę, ponieważ wszystko stworzył świętym Bóg już przy stworzeniu, więc nie poszczę. Nie pokutuję, bo nie mam za co, ponieważ pokuty mówią o tym, że jestem winny. Pokuty mówią, że jestem winny. A ja nie jestem winny, więc nie pokutuję. Tylko zwyciężam. Staczam bitwy. Zwycięskie bitwy i nie pokutuję, bo pokutowanie mówi, że jestem winny. A zwyciężanie jest to walka w imię życia, prawdy, Boga. Staczanie bitwy ze złem, o czym mówi bojaźń Boża.
Złu nie dać chwili wytchnienia. Nie dać przetrwać. Ponieważ jak Bóg mówi, wolą moją jest zło niszczyć i moim nakazem zło całkowicie usunąć. I teraz przychodzi czas, że to zło jest usuwane. I to czujemy i dlatego chcę powiedzieć o jednej rzeczy, bo jak patrzę na Państwa, to widzę wewnętrzną istotę, boską istotę, która jest samodzielnie pojmuje, samodzielnie myśli, czuje, żyje światłem boskim i to jest nasze życie. I niepotrzebnym jest, aby uważać, że to ciało jest potrzebne do istnienia tej istoty. Następna sytuacja. Ciało jest po to dla tej istoty, aby ona objawiła w tym ciele swoją boskość i żeby ciało też było boskie. I dlatego tam niepotrzebna jest wina, bo pokuty mówią o tym, że jesteśmy winni. Czego? Że uwierzyliśmy Chrystusowi? Że jesteśmy niewinni? Dlatego winni? Bo jesteśmy niewinni i jesteśmy bez grzechu i święci, dlatego winni? Jesteśmy niewinni. A dlaczego tak dzisiejszemu Kościołowi niezmiernie łatwo przychodzi oskarżać Chrystusa, oskarżać Boga w sposób wymyślny, tworzyć oskarżenia Boga, aby nie były one widoczne na pierwszy rzut oka, ale są oskarżeniami. Wyrachowany sposób oskarżania Boga. Wyrachowany, ukryty. Właśnie to jest to wyrachowanie, żeby oskarżać, a nie ukazywać tego oskarżenia, ale żeby to nieustannie czynić. Dlatego człowiek ma sobie poczytywać winy, bo to zaświadcza, że Bóg nic nie zrobił. A gdy człowiek sobie nie poczytuje win, bo wierzy Bogu, to ukazuje, że Bóg wszystko uczynił. I pytanie proste. Łatwiej być świętym czy grzesznikiem? Oczywiście grzesznik nic nie musi robić, tylko leżeć. Czasami wystawi jakąś część ciała, dostanie lanie i później znowu grzeszy.
Święty jest nieustannie, stacza bitwę ze złem, z bezprawością, bezprawiem i ze złem. Bezprawiem i złem. Nieustannie jest na wysokości zadania. Nieustannie jest pod władzą Boga. Nieustannie jest oddany Bogu. Nieustannie jest posłuszny i nieustannie jest posyłany. A jednocześnie w tym wszystkim jest zwycięzcą i jest kształtowany na tą doskonałą boską istotę. Więc świat żyje w luksusie grzechu. Jest nygusem. Nic nie chce robić, tylko woli grzech. Świętość jest prawdziwą pracą. Prawdziwym staczaniem bitwy i prawdziwym służeniem Bogu. Szatan może mówić służenie, ale opowiada służenie. Ale ci wszyscy, którzy tak mówią, to oni są sługami szatana, który mówi, że nie ma go w ogóle, ale właśnie są nimi. To jest, proszę Państwa, zrabowana natura życia człowieka. Jak zrabowana natura człowieka została zrabowana? Przez pozostawienie Jezusa Chrystusa na krzyżu i powiedzenie, że nie ma nic więcej. On już wszystko zrobił, a teraz tylko sąd ostateczny. Nie ma nic więcej. Przez ukazanie Chrystusa ukrzyżowanego, nie zmartwychwstałego. To znaczy, oczywiście wiemy, że zmartwychwstał, ale ludzie nie modlą się do zmartwychwstałego, głównie modlą się do ukrzyżowanego. Nieustannie cierpiąc męki i przeżywając nieustannie drogę krzyżową, jakoby ona była najważniejsza. Najważniejsza jest zwycięstwo. O tym mówi święty Paweł w liście do Rzymian, rozdział 7, werset 4. Rzym chyba, tak? 7, 4. Mówi, tak i wy, bracia moi, dzięki ciału Chrystusa umarliście dla prawa, by złączyć się z innym, z tym, który powstał z martwych.
Byśmy zaczęli przynosić owoc Bogu. Jak długo bowiem wiedliśmy życie cielesne, grzeszne namiętności pobudzane przez prawo działały w naszych członkach, by owoc przynosić śmierci. Teraz zaś straciło moc nad nami prawo, gdy umarliśmy temu, co trzymało nas w jarzmie. Tak, że możemy pełnić służbę w nowym duchu, a nie według przestarzałej litery. I inny werset podobny, Kolosan 2:9. W nim bowiem mieszka cała pełnia, bóstwo na sposób ciała, bo zostaliście napełnieni w nim, który jest głową wszelkiej zwierzchności i władzy. I w nim też otrzymaliście obrzezanie, nie z ręki ludzkiej, lecz Chrystusowe obrzezanie, polegające na zupełnym wyzuciu się z ciała grzesznego. Jako razem z nim pogrzebani w chrzcie, w którym też razem zostaliście wskrzeszeni przez wiarę w Boga, który go wskrzesił. Proszę zauważyć jasno. Więc występuje taka sytuacja, że gdy jesteśmy całkowicie oddani Bogu i jesteśmy posłuszni Bogu, następuje przeniesienie naszej świadomości do wewnętrznego człowieka. Do duchowego człowieka, wewnętrznego człowieka. I wewnętrzny człowiek coraz bardziej zaczyna być świadomy. Co to jest za świadomość? Świadomość miłości, współczucia, miłosierdzia. To jest jego natura. To jest jego natura. Miłosierdzie, współczucie, troska o drugiego człowieka i przez to, żeby być łagodnym, wiernym, dobrym, uprzejmym, cierpliwym, niosącym pokój, radość, miłość, żeby go nie skrzywdzić z braku tychże. I w ten sposób, kiedy my jesteśmy całkowicie zanurzeni w miłości, nie myślimy, czym ona jest, tylko nią jesteśmy. To jest różnica kolosalna. Nie myślimy o tym, czym jest miłość, ale ją jesteśmy. Nią jesteśmy i ona nas przenika. Wtedy stajemy się dosłownie człowiekiem wewnętrznym i ciekawą sytuacją jest to, że my czujemy to życie, czujemy swoje istnienie i w pewnym momencie zauważamy, że to życie jest odrębne od ciała, od ducha ciała. To się wszystko dzieje oczywiście w ciele, ale jest jakoby poza ciałem, ale jest odrębne od ducha ciała. Kiedy duch ciała przestaje istnieć, nasze ciało doznaje Chwały, radości, nowego stanu istnienia czystego, spokojnego, radosnego, a jednocześnie też przenika to ciało chwała niebieska, że zaczyna być ciałem, które zauważa, że nie podlega prawom fizycznym tego świata i zaczyna z tego korzystać w naturalny sposób. Samochody rdzewieją, tramwaje nie jeżdżą, a ludzie się spotykają. Przenikają, nie potrzebują samochodów, nie potrzebują tramwaju, nie potrzebują autobusów, nie potrzebują samolotów. A spotykają się, ponieważ zawsze się spotykali. Tylko w duchu się spotykając, nie zdawali sobie sprawy, że się spotykają. Ale się zawsze spotykali. Zawsze się byli w kontakcie. Tylko że stracili tą pamięć tej właśnie relacji. A ta relacja ponownie się objawia. To jest, powiem Państwu, dzisiejszy wykład jest specyficzny. Dlaczego jest specyficzny? Bo ja odczuwam oddziaływanie bardzo mocne nowej przestrzeni. I ta przestrzeń, ona mnie kształtuje i wpływa na mnie, a jednocześnie mówi o sobie, przenika, dotyka moich zmysłów, dotyka mojej natury wewnętrznej, a ja ją po prostu coraz głębiej dostrzegam, poznaję, a jednocześnie i wyrażam, która ona już w tej chwili coraz bardziej ujawnia naturę duchową ciała, naturę duchową ciała, tak, naturę duchową ciała, która to natura duchowa ciała jest naturalną duchową naturą, która jest nieustannie srodze zwalczana. Najdziwniejszą rzeczą, jak już powiem ponownie, zwalczana jest najbardziej przez Kościół, który zwalcza wszelki odruch boskiej jedności pod pozorem dawania jedności, zatrzymania człowieka w cierpieniu, zatrzymaniem Chrystusa na krzyżu, aby ludzie nieustannie cierpieli i uważali, że przez to cierpienie żyją, a tak naprawdę muszą być istotami zmartwychwstałymi, bo jak to powiedział święty Paweł w liście do Filipian, rozdział 3, werset 20 i 21, mówi w taki sposób. Nasza bowiem ojczyzna jest w niebie, stamtąd też jako Zbawcę wyczekujemy Pana naszego Jezusa Chrystusa, który przekształci nasze ciało poniżone na podobne do swego chwalebnego ciała, to właśnie to chwalebne ciało, do swego chwalebnego ciała tą potęgą, jaką może On także wszystko, co jest, sobie podporządkować. Czyli jednym słowem, Jezus Chrystus na krzyżu ukazuje to, co Musiało zostać porzucone przez człowieka. Usunięte. A po zmartwychwstaniu ukazuje to, co musi człowiek przyjąć. I to, co musi otrzymać, dokąd musi zdążać. Ale zdąża przez wiarę. Wiara to jest... Wiarę można jedynie ukazać, no przez wielu ludzi jest to, że tak mogę powiedzieć, ta wiara niewłaściwie rozumiana, bo sami oni zrozumieją, że jeśli zrozumieją, że wiara jest bardziej podobna do małżeństwa niż do czynności. Czyli wiara jest to zjednoczenie ducha, czyli duchowe zjednoczenie, które tworzy jedną naturę. I to jest wiara. Ludzie wiarę traktują jako czynności wykonywane w jakiś sposób, ale nie jako tą jedność. Ta jedność nie. Czynności. Ale jakie to jest małżeństwo, gdzie istnieją tylko czynności, a nie ma małżeństwa? Nie ma wspólnego istnienia, nie ma życia. Są tylko czynności. Jakieś tam czynności. Jakieś tam czynności. Prawdziwe małżeństwo to jest bycie jednym duchem. Istnienie w prawdziwej prawdzie. I dlatego ci, którzy wykonują czynności, czynności wiary, dzwonki, nie dzwonki, inne rzeczy, jakieś i tak dalej, i tak dalej, klękanie, wstawanie, poszczenie, karanie siebie za to, że jest się grzesznikiem. To pokuty to jest karanie się. To jest karanie się za to. To nie jest wiara. To jest system uciemiężenia. System uciemiężenia. System wytresowania i uciemiężenia. Wiara jest to być jednym duchem z Duchem Bożym. Jest być jedną naturą w Chrystusie Panu, ponieważ jednakowoż kobieta i mężczyzna, gdy w duchu istnieją, w Bogu, to stają się już nie ziemscy, ale boscy. Kiedy są boscy, tam stanowią jedno ciało w Chrystusie, bo nie mogą stanowić jednego ciała, stanowić jednego ciała poza Chrystusem, być małżeństwem. Oczywiście jest to możliwe, o tym mówi święty Paweł, ale nie jest to małżeństwo Chrystusowe, tylko jest to upadek. Jest to upadek. O tym mówi i dlatego takie małżeństwo nazywa święty Filip pokalanym. Małżeństwo pokalane, a niepokalanego to on prawie na ziemi nie widział. Tak to przedstawia. Niepokalanego. A niepokalane małżeństwo to jest trwanie w Chrystusie i jedność w Chrystusie Panu, bo Chrystus jednoczy wszystkie istoty. Czyli Chrystus to świat. Świat nieba. W nim są wszyscy ci, którzy wybrali świat nieba. I są w świecie nieba społecznością Bożą i wszyscy stanowią jedną naturę.
Wyrażają tajemnicę pełnego zjednoczenia, a jednocześnie wszystko to, co ziemskie, także wyrażają, ale nie w sposób ziemski, ale duchowy, mimo że wygląda jak ziemskie, ale ziemskim nie jest, ale jest duchowe. To jest wszystko ta doskonała tajemnica, która w tej chwili zbliża się ogromnymi krokami. Jedni się z tego cieszą, inni płaczą, inni odczuwają bóle, co to są za bóle, za co cierpienia, a inni radują się właśnie, że ustępują cierpienia.